Witajcie na drugim naszym spotkaniu z cyklu Owocne życie. Przeżywamy taki cykl we wspólnocie Strumienie Wody Żywej. Dzisiaj mamy tutaj pyszny dżem brzoskwiniowy, a gdyby zza kadru dobiegały tam jakieś odgłosy, to znaczy, że moja żona właśnie włączyła maszynę i robi dżem jabłkowy. Owocne życie i chcemy przeżywać ten cykl spotkań w dwóch wymiarach. Po pierwsze, chcemy, żeby jak najwięcej tych owoców Ducha Świętego było w naszym sercu. A po drugie, chcemy te, tymi owocami, życiem owocami Ducha Świętego przyprowadzać innych do wiary w Jezusa. Jak napisał święty Paweł, żebyśmy wszędzie roznosili woń poznania Jezusa Chrystusa. Prowadzą nas w tej naszej refleksji teksty biblijne, do których będziemy wracali. Pierwszy z nich pochodzi z Ewangelii według świętego Jana, z piętnastego rozdziału, gdy Jezus mówi o sobie jako o krzewie winnym, o Ojcu jako o ogrodniku, a o nas jako o latoroślach. Zauważcie, w tym fragmencie sześć razy powtarza się słowo owoc i dwa razy towarzyszy mu określenie obfity albo obfitszy. Więc mamy takie stopniowanie więcej, więcej. Obfity, obfitszy, jeszcze bardziej obfity, najbardziej obfity. Drugi fragment pochodzi z listu świętego Piotra. Piotr mówi najpierw o tym, że wszystko, co nam potrzebne jest do życia i pobożności, już otrzymaliśmy. Jest nam to darowane przez boską moc, dzięki poznaniu Jezusa Chrystusa. I gdy myślimy o owocach Ducha Świętego, to zwykle mamy na myśli taki fragment z listu do Galatów z piątego rozdziału, który za chwilę tutaj się pojawi, ale także i tutaj Piotr pisze o owocach Ducha Świętego. Pisze o wierze, pisze o dzielności, czy w innych przekładach mamy tutaj słowo cnota, czyli takie trwałe nastawienie duszy ku dobru. Pisze o poznaniu, pisze o umiarkowaniu, pisze o wytrwałości, pisze o pobożności, o przyjaźni braterskiej, o miłości. I dodaje na koniec święty Piotr, gdy osiągniecie je w pełni, wtedy wasze dążenie do poznania Pana naszego Jezusa Chrystusa nie będzie próżne ani bezowocne. I fragment z listu do Galatów z piątego rozdziału, w którym święty Paweł wymienia owoce Ducha. To jest taki najbardziej znany fragment, kiedy on mówi o miłości, o radości, o pokoju, o cierpliwości, o uprzejmości, dobroci, wierności, łagodności i opanowaniu.
Ale fragmentem, który mówi także o owocach życia duchem, jest fragment z listu do Koryntian, hymn o miłości, trzynasty rozdział. Pierwszy wymieniany owoc ducha w liście do Galatów to była miłość. I tutaj święty Paweł opowiada nam o tej miłości trochę więcej. I zapraszam do tego, żebyśmy się w tym naszym cyklu spotkań wczytywali w te fragmenty, żebyśmy, żeby one nam towarzyszyły, żebyśmy je medytowali. Nasza droga polega nie tylko na refleksji, jak wiecie, bo mówiliśmy o tym tydzień temu, ona polega też na tym, że my chcemy się codziennie nawracać. I każdy tydzień jesteśmy zapraszani do tego, żeby zająć się jednym konkretnym owocem ducha. Takim może owocem, którego brak szczególnie odczuwamy, albo może lepiej, którego brak odczuwają ci, którzy żyją obok mnie. Więc warto też przyjrzeć się relacjom, warto zobaczyć, co nam nasze relacje, zwłaszcza z osobami najbliższymi, co one nam mówią o, o tym, jakich owoców brakuje w moim życiu. Więc te fragmenty nam towarzyszą. I towarzyszy nam jeszcze piękna mozaika z Bazyliki Świętego Klemensa w Rzymie. Z bazyliki, która może jest mniej znana niż te cztery wielkie bazyliki, Bazylika Świętego Piotra, Świętego Pawła za murami, Santa Maria Maggiore, Bazylika Świętych Janów na Lateranie. I właśnie jak byśmy szli od Koloseum na Lateran, to po lewej stronie mijamy taki niepozorny kościół, który kryje przepiękną mozaikę z dwunastego wieku, przedstawiającą krzyż jako drzewo życia. I dzisiaj zatrzymajmy się nad jednym z detali. Ta mozaika będzie nam towarzyszyła i będziemy wyłuskiwali z niej takie elementy symboliczne. Dlatego, że warto też poznawać sztukę chrześcijańską w jej niesamowitej symbolice. Dzisiaj jesteśmy zarzuceni przez internet takim kiczem religijnym, takimi obrazkami, które owszem wyrastają z, oczywiście z pobożności, wyrastają z, z wiary i tak dalej, ale często nie mają jakiegoś, nie mają jakiejś szczególnej wartości artystycznej. Więc chcielibyśmy się także poruszać w takim wymiarze nawrócenia. Zapraszam Was do tego i siebie też, o którym pisze święty Paweł, że metanoja, nawrócenie to jest też przemienianie się duchem w naszym myśleniu. Więc będziemy się zatrzymywali nad tą przepiękną mozaiką. I dzisiaj zatrzymamy się nad takim fragmentem tej mozaiki, który jest w centrum.
Krzyż z wyobrażeniem martwego Chrystusa. To jest podobno jedno z pierwszych w sztuce zachodniego chrześcijaństwa wyobrażeń Chrystusa właśnie umarłego. Wcześniejsza tradycja, jeszcze pochodząca z sztuki bizantyjskiej, wcześniejszego okresu średniowiecza, w sztuce romańskiej, często Chrystus na krzyżu był pokazywany jako triumfujący, królujący z krzyża, z otwartymi oczyma, bez śladu, śladów męki, poza ranami symbolicznie często zarysowanymi. Dzisiaj zapraszam Was do tego, żebyśmy się zatrzymali nad jednym słowem: oddaję. Dlatego, że to słowo oddaję, wypowiedziane przez Jezusa w ostatnim zdaniu, które on, on za życia powiedział. Jezus mówi na końcu przed śmiercią, woła: Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mojego. To słowo oddaję zwraca uwagę na taki paradoks owocności życia. Paradoks, o którym pisał już Izajasz w takim cyklu pieśni o słudze Jahwe. W jednej z nich czytamy słowa, one się pojawiają w liturgii wielkopiątkowej, te fragmenty z Izajasza. I tam jest powiedziane: oto się powiedzie mojemu słudze, wywyższy się. A za chwilę Izajasz opowiada o niebywałych cierpieniach, o odrzuceniu, o wyszydzeniu tego sługi Jahwe, w którym tradycja chrześcijańska widziała typ Chrystusa. Widzimy Jezusa, który oddał wszystko. Jezusa, który jest w momencie największej owocności swojego życia, a równocześnie pozwolił stracić wszystko. Traci życie. Oddaje wszystko. Oddaje wszystko w ręce Ojca. I patrzymy na ten krzyż i zapraszam Was do tego, żebyśmy pomedytowali nad tym wizerunkiem, żebyśmy sobie go znaleźli w internecie i przyglądali się mu uważnie, może przez dłuższą chwilę pomedytowali właśnie to słowo oddaję. Oddaję. Dlatego, że Jezus mówi, jeśli kto chce pójść za mną, niech weźmie codziennie swój krzyż, niech się zaprze samego siebie i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, ten je straci, a kto straci swoje życie, ten je zachowa na życie wieczne. To jest jakiś paradoks owocności życia chrześcijańskiego w tym wizerunku krzyża. I kiedy myślimy nad owocami Ducha Świętego, kiedy chcemy coraz bardziej nimi żyć, zatrzymujemy się co tydzień nad jednym z tych owoców. Staramy się codziennie, jesteśmy zaproszeni, żeby codziennie wieczorem pomodlić się tą modlitwą ignacjańskiego rachunku sumienia, modlitwą wdzięczności, ale też modlitwą, w której się zatrzymujemy nad poruszeniami duchowymi, poruszeniami wewnętrznymi. Pytamy siebie właśnie o ten jeden konkretny owoc, bo to będzie miało sens, ta nasza wspólna droga w tym cyklu Owocne Życie będzie miała sens wtedy, kiedy będziemy bardzo konkretnie właśnie zatrzymywali się nad tym jednym owocem w tygodniu. Czasem może więcej czasu. Bądźmy wolni też w tym czasie, jaki sobie dajemy. Ufamy, że przed nami trochę życia jest, nie wiemy ile, ale to jest też tak w duchowości, w ascezie chrześcijańskiej, że naprawianie się w jednej dziedzinie, nawracanie się w jednej dziedzinie, pielęgnacja jednego z owoców ducha będzie się łączyła z tym, że inne owoce będą wzrastały. To jest jakaś taka, taki fenomen życia duchowego. Pielęgnowanie jednego owocu powoduje, że wzrastają też inne owoce. Więc czujmy się wolni w tym, że jeżeli widzimy, że potrzebujemy się zatrzymać dłużej, a na pewno potrzebujemy, nad jakimś owocem Ducha Świętego, to po prostu zatrzymujmy się przy nim. To nie chodzi o to, żebyśmy przez tydzień po prostu odliczyli, mamy ileś tych owoców w liście do Galatów, ileś we fragmencie hymnu o miłości, ileś w liście świętego Piotra, jeszcze w Biblii możemy znaleźć w innych miejscach takie refleksje. I nie chodzi o to, żebyśmy my je wszystkie odfajkowali, odhaczyli. Chodzi o to, żeby rzeczywiście nasza refleksja, nasza, nasze starania przełożyły się na życie tym owocem Ducha Świętego. Więc znajdźmy taki swój rytm, znajdźmy też swoje, wsłuchajmy się w te potrzeby. Jezus mówi o oddaniu ducha w ręce Ojca. Przechowujemy skarb, pisze święty Paweł, w glinianych naczyniach. Jest w księdze Jeremiasza taki, taka scena, kiedy Jeremiasz otrzymuje polecenie udania się do domu, do warsztatu garncarza. I on tam obserwuje, jak garncarz na kole garncarskim obracającym się formuje jakieś naczynie i jeśli gdzieś tam zemknie mu ręka, coś się tam nie uda, to formuje je w nowy, jakiś inny sposób. I Jeremiasz ma zobaczyć w tej sytuacji obraz tego, jak Bóg pracuje z człowiekiem, jak Bóg jest tym garncarzem, który urabia, kształtuje, formuje serce człowieka. Kiedyś byliśmy z Bożenką w takiej miejscowości na Kaszubach, która słynie właśnie z wyrobów tradycyjnego garncarstwa kaszubskiego. I jest tam taki rodzinny warsztat, od pokoleń prowadzony przez tę rodzinę i no, tam można coś kupić w sklepiku przy warsztacie, ale można też obejrzeć właśnie, jak pracuje garncarz. Jak się potem <laughs> okazało, pracował tam chłopak z Ukrainy, nie żaden Kaszub, ale był taki młody chłopaczek, który, to były wakacje i on tam do tego warsztatu przyszedł na taką jakby wakacyjną praktykę, uczyć się tego fachu. I, i on, no, to był chłopak gdzieś tam z szóstej klasy szkoły podstawowej, ale bardzo taki, wiecie, rezolutny. I on miał też takie swoje koło garncarskie, no i brał kawałek urobionej wcześniej gliny i opowiadał, jak to się robi, pokazywał i tak dalej. I trafił mu się taki kawałek gliny, próbował tam ulepić jakiś ładny dzban, dzbanuszek mały. Trafił mu się taki kawałek gliny, w którym był kamień. Wcześniej się gliwę, tam to jakoś przesiewa te składniki, on mi to tam nam wszystko tłumaczył, ale trafił się kamień. I w momencie, kiedy jego ręce natrafiły na kamień, ten kamień po prostu zniszczył wszystko, co robił. I wtedy on tą glinę z powrotem w taką gałkę ulepił i wyrzucił do takiego wiaderka obok. I pytamy się, co potem z tą gliną. Mówi, że ta glina się już nie nadaje do niczego, ona musiałaby być jeszcze raz wyrobiona i tak dalej. Trzeba wziąć nowy, nowy kawałek. Ja sobie wtedy przypominałem, przypomniałem właśnie ten fragment z Jeremiasza. I tak mi dawało mi, dało mi to do myślenia, zastanawiałem się nad tym, jak to jest z tym garncarzem, który, który, jak to jest z tą gliną. Pan Bóg jest takim garncarzem, tak sobie myślę, który nawet z tej mojej natury pełnej takich kamieni potrafi coś ulepić. Nie ma takiej sytuacji jak w tym warsztacie, że ta glina już, już, już się do niczego nie nadaje i ląduje gdzieś tam w jakimś kuble i, i będzie wyrzucona. Jak patrzę na swoje życie, jak sobie przypominam tego Maćka sprzed lat trzydziestu, trzydziestu pięciu, czterdziestu, to widzę to, jak Pan Bóg pomimo tych różnych kamieni, mniejszych, większych, jak On formuje. Jeżeli tylko idę za tym słowem oddaję, to On formuje. On potrafi zrobić coś nawet z tego, co, co ja zepsuję. Też ze zdefektowanej gliny. To jest prawda o mnie, to jest prawda o Bogu. Tylko trzeba oddać wszystko. Trzeba oddać wszystko. I to się tak fajnie mówi, prawda? Siedzimy sobie tutaj teraz, no nie? I mówimy o oddawaniu wszystkiego. Nie?
Ale to nie jest tak, że się łatwo żyje, tak jak, tak jak się mówi. Co mam oddać? Co mam oddać? Co ty masz oddać? Ja nie wiem, co ty masz oddać. Staram się jakoś tak patrzeć na to i myśleć, co ja mam oddać. I pewnie wszyscy mamy oddać to, czego najbardziej boimy się stracić. To, co najbardziej boimy się stracić. To, co najbardziej kurczowo trzymamy w swoich rękach. Dla każdego to będzie coś innego. Więc też jesteśmy zaproszeni do takiej refleksji nad tym właśnie, co potrzebujemy oddać, żeby nasze życie było owocne. Żeby Bóg mógł lepiej formować to naczynie gliniane, które jest wypełnione, wypełnione potem skarbem. Wszyscy przeżyliśmy kiedyś w naszym życiu pewnie taki moment refleksji nad tym, że takie tradycyjne życie chrześcijańskie, pobożne, co niedzielna msza święta, jakieś praktyki religijne, życie w zgodzie z przykazaniami, że to za mało, że poczuliśmy jakieś takie pragnienie pójścia dalej, pójścia w coś więcej. Wielu z nas przeżyło doświadczenie Alfy, wielu z nas przeżyło doświadczenie seminarium Odnowy Wiary i przeżyło taki moment, który dla wielu z nas jest pewnie takim punktem odniesienia, moment oddania życia Jezusowi. I warto, wiecie, tak sobie może odświeżać ten moment. Stałem się chrześcijaninem przez chrzest jako dziecko, przez wyznanie wiary moich rodziców, moich chrzestnych. Ale potem przyszedł taki moment, kiedy jako młody chłopak przed maturą natrafiłem na taki fragment w wywiadzie André Frossarda z Janem Pawłem drugim. Jest taka książka, Nie lękajcie się, wydana w połowie lat osiemdziesiątych. I tam Jan Paweł drugi opowiadał o tym właśnie momencie, kiedy w swoim życiu doszedł do takiej refleksji nad wiarą odziedziczoną i wiarą wybieraną. I mnie bardzo ten fragment wtedy dotknął, pamiętam. I zacząłem się nad tym wtedy zastanawiać, że ja też tak potrzebuję. Ja się wychowałem w rodzinie wierzącej, religijnej. Zawdzięczam moim rodzicom wiarę.
Ale to było za mało i była taka potrzeba i przyszedł taki moment, i będziemy o tym opowiadać za tydzień, kiedy bardzo świadomie, na tyle, na ile dziewiętnastoletni człowiek może być świadomy, w modlitwie, zachęcony przez kogoś, kto podzielił się ze mną doświadczeniem swojej wiary, oddałem życie Jezusowi. I ten moment zwyczajny, bo to nie było, nie towarzyszyła temu, wiecie, żadna ceremonia, to się wydarzyło w, w naszym domu, w moim pokoju, w którym spałem, uczyłem się, żyłem normalnie. Nie było w tym żadnej uroczystości. Ale ten moment jest dla mnie takim punktem odniesienia. I potem jeszcze wiele razy w życiu. I ten moment zaczął taką zmianę, rzeczywiście zmianę życia. Potem były jeszcze inne podobne momenty, które mnie dotykały wewnętrznie. I ten moment potem jakoś powracał i ja wiele razy potem jeszcze ponawiałem to zaproszenie Jezusa. Ponawiałem tę decyzję oddania Mu swojego życia. Jakby przypominając to sobie i w nowym momencie życia, w nowych okolicznościach, w nowych realiach jeszcze raz to robiłem. I zapraszam, żebyśmy też teraz, jak słuchamy, jak słuchacie tego rozważania, żebyśmy też właśnie zapytali siebie, czy jesteśmy w takim momencie, że chcemy po raz kolejny, a może po raz pierwszy, tak świadomie raz jeszcze powiedzieć Jezusowi: oddaję Ci moje życie. Uczyń to moje życie owocnym. Jest taka niezwykła modlitwa świętego Ignacego Loyoli. Ona kończy czwarty tydzień rekolekcji ignacjańskich. Zwieńczeniem całej drogi czterech tygodni rekolekcji ignacjańskich jest taka przepiękna medytacja dla uzyskania miłości. I ta modlitwa świętego Ignacego jest taką modlitwą, która znowu w przedziwny dla mnie taki niesłychany sposób wyraża tę owocność oddania wszystkiego. I jeśli chcesz, słuchając tych rozważań, możemy się teraz tą modlitwą pomodlić. Zapraszam Cię do tej modlitwy. To jest taka modlitwa, która może brzmieć trochę zaskakująco, bo ona mówi, zaczyna się od słów: zabierz, Panie, całą moją wolność.
To nie jest modlitwa bez konsekwencji. To jest modlitwa, która, jeżeli modlimy się nią z wiarą, jeżeli potem do niej wracamy, a można do niej wracać codziennie, to jest modlitwa, która rzeczywiście zmienia życie. Ja tego doświadczam. To nie znaczy, że przestałem być grzesznikiem, pozostaniemy grzesznikami, ale pozostaniemy grzesznikami w rękach Ojca, który będzie formował ten nasz garnek, tę naszą glinę. Nie wiem, co tam uformuje, <laughs> może coś piękniejszego niż zwykły garnek. Na pewno ma jakiś plan na coś znacznie piękniejszego. Mimo że w tej glinie, jak już wcześniej mówiliśmy, jest cała masa kamieni, ale my nie trafimy do kubła. My nie trafimy do kubła. Więc zapraszam na koniec do tej modlitwy. Spróbujmy wzbudzić sobie najpierw pragnienie takiego właśnie oddania. Bo Chrystus niczego nie zabiera. Panie, Ty nie chcesz nam niczego zabrać. To, co oddaję, Ty chcesz przemienić. To, co oddaję, Ty czynisz bardziej owocnym. Żyję dlatego, że Ty oddałeś wszystko i żyję owocami Twojej męki, Twojej śmierci, Twojego zmartwychwstania. Dlatego teraz z taką wiarą, jaką mam w tym momencie, z takim pragnieniem, jakie mam w tym momencie, a proszę Cię, Panie, o jeszcze większe pragnienie, chcę się powierzyć Tobie. Zabierz, Panie, i przyjmij całą moją wolność, moją pamięć, mój rozum, całą moją wolę, wszystko, co mam. Ty mi to, Panie, dałeś i Tobie to oddaję. Twoje jest wszystko. Rozporządzaj mną w pełni według Twojej woli. Daj mi tylko miłość do Ciebie i Twoją łaskę. A to mi wystarczy. Amen.
I zapraszam Was raz jeszcze do medytowania tej przepięknej ikony krzyża z mozaiki Bazyliki Świętego Klemensa w Rzymie. Do medytowania tych słów Jezusa. Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego. Poczujmy się w rękach Ojca, poczujmy się w rękach tego kochającego garncarza. Zostańcie z Bogiem. Dziękuję Wam.